Dzień dobry wieczór. Jest taki artykuł, artykuł, wpis, nie wiem jak to powiedzieć, przewija się w social mediach, przewijał. Bodajże się zaczyna od słów kobiecość zaczyna się przy ojcu. I jak będziesz chciał, chciała sobie znaleźć, to wpiszesz w Facebooka i na pewno ci wyskoczy. W komentarzach pojawiają się głosy kobiet i mężczyzn różne. Jedni są zachwyceni, wow, właśnie o to chodzi. A u niektórych pojawia się, ale to jest zgrzyt w ogóle, to nie tak. Yy, kobiecość bez męskiego da sobie radę. I tu mam wrażenie, jest pewien zgrzyt, który może niejasność w świecie rozwojowym, w duchowo rozwojowym odnośnie energii męskiej i żeńskiej, a tego, co męskie i co kobiece, czy też ludzkie. Mam wrażenie, że niektórzy utożsamiają energię żeńską z kobiecością, z kobietami i energię męską z mężczyznami, z męskością. Nawet zdarza się, słyszę czy czytam, że energia, zamiast energia żeńska czytam energia kobieca, a to nie tak. To nie jest energia kobiet, tylko to jest energia żeńska. W każdym z nas, czy tego chcemy, czy nie, mamy jedną i drugą. Mamy pierwiastki męskie i żeńskie, yin i yang, mamy wodę, mamy ogień, mamy te aspekty Shivy i Shakti. I to, że mamy czegoś więcej, nie, nie, nie oznacza, że, że jestem kobietą czy mężczyzną. To, to określa ciało fizyczne, w którym w tym wcieleniu jestem. Albo jestem w ciele kobiety, albo jestem w ciele mężczyzny. I tu nie ma dyskusji. E, biologicznie. E, natomiast energetycznie, no to już jest inaczej. I mm, energia żeńska, czyli yin, e, woda, e, ona w, czyst- w swojej esencji to, to jest po prostu przepływ. Osoba w relacji, to, to może tak, osoba w relacji, kiedy jest czysto w, w energii żeńskiej, to po prostu jest w przepływie, w przyjmowaniu. I to nie musi być kobieta, to może być mężczyzna. Esencją energii męskiej jest obecność. To magiczne słowo jestem. I to też to nie determinuje mężczyzny. To może być kobieta. Natomiast kto z nas miał do czynienia z uzdrowioną kobiecością i z uzdrowioną męskością, to jest inny temat. Kobieta, czy inaczej, osoba w nieuzdrowionej, przeważającej energii męskiej to jest osoba, która dominuje, która jest zimna, która jest agresywna, która chce kontrolować, którą kieruje strach. I to jest męskość, męskość, czy też energia męska, która stworzyła i utrzymuje obecny system zwany, zwany patriarchatem. I to i mężczyźni, i kobiety. Znam bardzo wiele kobiet, które są właśnie w, W takiej energii. Kieruje nimi strach, są dominujące, zimne, odłączone od siebie, w dystansie. I to nie znaczy, że one są męskie. One potrafią być bardzo kobiece. Natomiast tam jest dużo nieuzdrowionej męskiej energii. Nieuzdrowiona żeńska jak się przejawia? To jest bycie w roli ofiary, manipulowanie, zależność. I to mają i mężczyźni, i kobiety. Jedni i drudzy mamy aspekty obydwu tych energii. Natomiast uzdrowiona, u, uzdrowiona męskość, uzdrowiona męska energia w nas to jest obecność, uważność, skupienie, zaangażowanie, oddanie. I to jest zajebiście sexy, kiedy spotykam to u kobiet. A uzdrowiona żeńska energia to jest nic innego jak wrażliwość, dostęp do serca, wyrażanie emocji, rozmawianie, możliwość spotkania się w rozmowie o uczuciach, o, o emocjach tak głęboko. I wyobrażam sobie, że mężczyzna w uzdrowionej energii żeńskiej może być zajebiście seksowny yy, dla kobiety. Na pewno ta, na pewno bycie w tej, w tej energii umożliwia bycie blisko w relacji. <laughs> I teraz, a czym się na przykład przejawia też nieuzdrowiona męska energia yy, w kobiecie? Czy w mężczyźnie? To jest to hasło: ja nikogo nie potrzebuję. Tak? Otóż biologicznie człowiek to jest zwierzę stadne. Nie do życia samemu, <laughs> proszę Państwa. Człowiek sam się nie rozmnaża na przykład. No jesteśmy stadnym zwierzęciem. Ten, ten ruch nikogo nie potrzebuje jest podszyty po prostu strachem. Nie potrzebuję, bo boję się, że zostanę zraniony, zraniona. I dopiero w momencie, kiedy uzdrowię ten kawałek swojej męskiej energii, że nikogo nie potrzebuję, czyli że mam w sobie pojemność na to, żeby być zależnym, zależną od kogoś, współkreować, współtworzyć, być w partnerstwie z kimś, może się pojawić e, osoba w, u, w uzdrowionej energii męskiej, a nieuzdrowiona żeńska energia w kobiecie czy w mężczyźnie to jest ten kawałek, ja nie mogę płakać. I dopiero kiedy uzdrowię ten kawałek, kiedy dopuszczę swoją emocjonalność, swoją wrażliwość, otworzę swoje serce, pozwolę sobie odczuwać, przejawiać, wyrażać emocje, mam uzdrowiony żeński kawałek, tak zwaną wewnętrzną kobietę. I tutaj nie zapominam o tym, i to <laughs> chcę powiedzieć głośno i wyraźnie, że kobiecość jest czymś innym niż energia żeńska. Energia żeńska w przypływie nie jest tą wodą, to jest dostęp do serca, to jest wrażliwość. A kobiecość ma bardzo wiele twarzy.
Tak jest Shakti, to jest jeden z archetypów, ale jest też Kali, jest też Lilith i wiele, wiele innych. I to jest bardzo kobiece. Natomiast kiedy mówimy o energii żeńskiej, Kali jest w energii męskiej, to jest czysty wkurw. A jest potężna złość, pod tym jest pełno strachu. To nie ma nic wspólnego z, z, z żeńską energią, natomiast jest to jedna z twarzy kobiecości. I tutaj zapraszam do rozróżniania tego. To, co dzisiaj mamy, yy, mamy, nie mamy, natomiast jeszcze dużo się o tym mówi, że to jest, yy, mam na myśli, mam na myśli patriarchat. To jest właśnie świat stworzony przez osoby w nieuzdrowionej męskiej energii. Kierujące się strachem, dominujące, zimne, yy, odcięte od siebie. I dobra wiadomość jest taka, że jest coraz więcej mężczyzn uzdrowionych, a na pewno tych, którzy uzdrawiają te swoje kawałki, którzy pracują z gniewem, bo gniew jest ważny, natomiast żeby nie być, nie być agresywnymi, nie kontrolować, nie dać, żeby strach nie, nie przewodził nami. I tak samo widzę to u kobiet. Natomiast to jest proces, jesteśmy w tym procesie. Co może być ważne, nie musi, to jest to, żeby nie, nie utożsamiać kobiecości i męskości z energią męską i żeńską. To jest płynne, to jest zmienne, w ciągu dnia możemy być w danym momencie ba- bardziej w żeńskiej energii, później bardziej w męskiej energii i to jest naturalne. To, to nie znaczy, że w ciągu dnia przełączam się z bycia kobietą na bycie mężczyzną i odwrotnie. Tyle z mojej strony na dzisiaj. Jestem ciekaw twoich, e, twojego zdania, twoich refleksji, i, jeśli takie masz, czegokolwiek, czym chciałbyś, chciałbyś się podzielić w temacie energia męska, żeńska, yin-yang, męskość i kobiecość. Dziękuję, do zobaczenia.